Słuchajcie, moi fani, jestem właśnie po skończeniu drugiego sezonu Hazbin Hotel i ja pierdykam! Co to jest? Absolute cinema normalnie to by. Bo cały drugi sezon lepszy pod względem fabularnym i wykonania niż pierwszy, pod względem muzycznym niektóre lepsze, niektóre gorsze, wiadomo, ale ogólnie Jezus Maria, jakie to było piękne, dobre, kurna mać, normalnie czułem się, jakbym tam był. <clears throat> Jakbym był w piekle i był świadkiem tych wszystkich wydarzeń. No normalnie musicie to zobaczyć, bo to jest po prostu piękne. Łezka się wokół może zakręcić nawet. Naprawdę, polecam wam z całego serca obejrzeć dwa sezony Hazbina Hotel. Dwa pierwsze sezony Hazbin Hotel, bo to jest naprawdę piękna rzecz. Tylko trzeba mimo wszystko się przyzwyczaić do tego, że no raz na jakiś czas mogą się pojawić piosenki, w szczególności w drugim sezonie. Pozdro!